Cóż to będzie za spotkanie? Obyśmy mieli przyjemność oglądać piłkę na najwyższym poziomie i grad bramek. Witamy Państwa serdecznie. Znajdujemy się na trybunach Villa Park. To właśnie na tym stadionie zostanie dziś rozegrany mecz, na który serdecznie Państwa zapraszamy. Są dziś z Państwem Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Emocje związane z rozgrywkami Champions League wracają do piłkarskiego kalendarza. Przed nami pierwsza kolejka i liczymy na bardzo ciekawe spotkanie oraz efektowne gole. Aston Villa zmierzy się z Bolonią.
Obie ekipy zaczynają pucharową przygodę tym meczem. Cele na pewno mają jasno określone. Teraz tylko je zrealizować w walce na boisku.
No i po ataku zagrożenie minęło. Teraz wystarczy tylko celnie uderzyć. I co? I nie ma gola, mimo że był już sam na czystej pozycji przed bramką. Niesamowite. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Freuler. Zdecydowane wejście w piłkę. Piłka, uwaga, będzie szansa bramkowa. Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra interwencja.
Fani zwąchali krew. Ciągle coś się dzieje pod bramką. Pytanie, czy w końcu coś z tego wyniknie.
Bez sensu, prosta strata. O, teraz świetny przechwyt. Może być zagrożenie, do bramki niedaleko. Świetna teraz gra we własnym polu karnym.
Lucas Digne. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Mocne było to uderzenie, ale widzieliśmy, zupełnie niecelne.
Warto próbować, Tomku, ale próbować trzeba z głową. To nie mogło wpaść. Tomku, może lepiej, żeby ten mecz już się skończył. Statystyki tylko potwierdzają, że obie drużyny nie są w stanie nawet zagrozić bramce rywali. No nie ogląda się tego najlepiej.
Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Dobra interwencja. Niweczy tę próbę ataku. Castro. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. A więc zaczynają. Druga połowa już trwa. Jak sądzisz, Jacku, jak będzie po przerwie? Bo o tym, co było wcześniej, lepiej chyba zapomnieć.
No tak, słychać zresztą coraz częstsze pokrzykiwania na trybunach. Strzelcie coś, kopnij prosto piłkę. Tyle wystarczy. Druga połowa zwyczajnie musi być lepsza.
Próba strzału. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Castro. Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? To nie miało prawa zaskoczyć Martineza. Leon Bailey. Podaje za linię obrony. Rogers. Okazja, jak marzenie! Jest gol, proszę Państwa! Otwiera tym trafieniem wynik spotkania. Nareszcie widzimy przełamanie tej patowej sytuacji. Trochę się naczekaliśmy na gola, ale mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Freuler. I blok w odpowiednim momencie. Bosz. Może teraz ruszyć wzdłuż linii. Tam jest miejsce. Ależ niesamowity przechwyt na połowie rywala. Kardynalny błąd w tyłach. Zostało dwadzieścia minut do końca tego meczu. Strata. Przejmują rywale.
Ndoye. Freuler. Ciekawie. Groźnie! Może strzelać! Obronił, ale piłka w grze. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Będzie okazja na wyrównanie w końcówce. Jest przyznany rzut rożny. Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Piłka w grze. Krótkie rozegranie. Akcja przerwana. Będzie wrzut z autu. Nie ma! Obronił ten strzał. Rozgrywa to więc na krótko. Rzuca teraz w szesnastkę. Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Barkley. Próbuje uderzyć, uwaga! No i będziemy mieli świeże siły na boisku. Czy to zmieni obraz gry? Rozegrane inaczej, nietypowo, na krótko. Centruje w pole karne, ma do kogo. Nie ma bramki, ani wiele brakowało. Piłka przeszła milimetry od słupka.
Trzeba pochwalić tę główkę. Dobre podejście pod piłkę, dobra siła, ale tym razem szczęście nie sprzyjało.
To był ostatni akcent meczu.